Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Dzisiaj mam przepyszną kawusię, którą zrobiła mi moja prześliczna żonka. I odpowiem Wam na pytanie, które tak naprawdę przewija się od początku mojego kanału. Jest to najpopularniejsze pytanie, które mi zadajecie. Czy Jeff Seid jest naturalny? Czy ten człowiek może być naturalny? Czy sylwetka Jeffa Seida jest do osiągnięcia w sposób naturalny? Czy do osiągnięcia takiej sylwetki potrzebne są środki dopingujące? Ja postaram się odpowiedzieć na to pytanie jak najbardziej rzetelnie. Będę analizował przede wszystkim trzy punkty, a więc genetyka tego człowieka, którą dysponował na początku kariery, kiedy rozpoczął swoją przygodę ze sportem. Drugie to jest, ile czasu mniej więcej mu zajęło dojście do takiej sylwetki, którą widzicie tutaj aktualnie. I trzecie, jakie rozmiary osiągnął w tym momencie, kiedy ta sylwetka wyglądała najlepiej, a więc kiedy się prezentował na scenie. Najbardziej rzetelnie, jak to potrafię, będę starał się zrobić ten materiał też z tego powodu, żeby tego człowieka nie skrzywdzić, ponieważ jeżeli bym powiedział, że osiągnął tą sylwetkę w sposób nienaturalny, a naprawdę by osiągnął tą sylwetkę w sposób naturalny, to bym go skrzywdził, a więc postaram się tutaj rozpracować historię tego człowieka i zobaczyć, czy jest to do osiągnięcia w sposób naturalny, ta forma, czy jest do osiągnięcia w sposób naturalny. Będę tutaj się posiłkował też swoją sylwetką, więc będę go porównywał do siebie. Hejterzy zaraz opuszczą ręce i powiedzą, ja będzie go znowu porównywał do siebie i jak Jeff Seid jest lepszy od niego, to znaczy, że nie będzie naturalny. Nie jest to prawda. Dlaczego będę go porównywał do siebie? Będę go porównywał do siebie, a to z tego powodu, że sobie mogę zaufać. Ja wiem, ile lat pracy włożyłem w osiągnięcie swojej sylwetki i sobie mogę zaufać. No, jest jeszcze taka możliwość, że żona dosypuje mi metanabol do jedzenia albo coś jeszcze innego. Bóg tylko wie co, ale oczywiście to jest żart, a więc mogę sobie zaufać i w pełni mogę sobie zaufać i wiem, ile pracy mnie kosztowało, wiem, jak dojść do takiej sylwetki w sposób naturalny. Na samym początku genetyka, tak jak powiedziałem, ale jeszcze zanim powiem o genetyce, zobaczmy, kim on jest. Jest to bardzo znana osoba w świecie fitness, a więc jest to bardzo znana osoba w tych social mediach, jeżeli chodzi o social media związane z fitnessem. Spójrzcie, 3,9 miliona followersów na Instagramie. Bardzo, bardzo dużo i tak naprawdę nie wiem, czy on nie jest bardziej znany niż Zyz, aczkolwiek może być bardziej znany z tego powodu, że Zyza już z nami dawno, dawno nie ma, ale bardzo mocno Jeff Seid wzoruje się na sylwetce Zyza.
O Zyzie też może zrobię materiał, już jeden materiał o Zyzie jest u mnie na kanale, ale zrobię może następny. A więc tak, kto inny mógłby odpowiedzieć Wam na to pytanie? Czy Jeff Seid jest naturalny, jak nie człowiek, który przetrenował 20 lat, trenował, pracował nad własną sylwetką 20 lat w sposób naturalny? Tym człowiekiem jestem ja, Patryk2703. A więc tak, na samym początku, tak Wam powiedziałem, genetyka. Interesuje nas genetyka tego człowieka. 12 lat, spójrzcie, genetyka fenomenalna, więc widać, że już jest stworzony do tego sportu. Prawdopodobnie już tutaj coś trenował. Spójrzcie, jak wygląda w wieku 12 lat ten człowiek. Czy któryś z Was wyglądał tak w wieku 12 lat? Wątpię. Ja tak nie wyglądałem w wieku 12 lat. 16 lat. Spójrzcie, jaka poprawa sylwetki. Dołożył masy mięśniowej. Tu jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na tym zdjęciu w wieku 12 lat, kiedy Jeff Seid miał 12 lat, jest widoczna lekka ginekomastia. Wiemy, że występuje kilka typów ginekomastii. Ginekomastia z wieku dojrzewania, ginekomastia posterydowa. Tutaj na późniejszych zdjęciach też widać tą ginekomastię, że ona całkowicie nie zanikła. A więc nie można Jeffowi zarzucić, że ta ginekomastia, którą ma tutaj na późniejszych zdjęciach, w późniejszym okresie, jest związana ze środkami dopingującymi, ponieważ widać dokładnie, że ta ginekomastia występowała już z lat młodzieńczych, a więc ona po prostu nie zanikła w momencie, kiedy on miał tą burzę hormonów, no ta ginekomastia powstała i później nie zanikła. Jest to ginekomastia po prostu z lat młodzieńczych. I tak, genetyka fenomenalna, 12 lat, super sylwetka, już widać te podwaliny, te fundamenty, 16 lat, naprawdę, no, sylwetka geniusz i moim zdaniem tutaj w wieku 16 lat prezentował się chyba najlepiej w swojej karierze, ale zaraz, zaraz do tego dojdziemy. Wiek 22 lata, no, coś wspaniałego, coś wspaniałego. I teraz tak, przyrównam troszeczkę do siebie, tak? Wiek chyba 17 czy 16 lat. Moja sylwetka. Genetyka też dosyć dobra, ale widać, że Jeff Seid mnie po prostu przewyższał. Czym mnie przewyższał? Dlaczego on ma lepszą genetykę niż moja, moim zdaniem? Z tego powodu, że ma szerszą obręcz barkową. To jest pierwsza rzecz, ale z tym też idzie delikatnie szerszy pas. Zaraz o tym powiem, powiem dokładnie o wymiarach, jak dojdę do momentu sylwetki, która moim zdaniem była najlepsza, więc kiedy miał najlepszą sylwetkę, największą, bo może w ten sposób, bo moim zdaniem najlepszą sylwetkę miał w wieku 16 lat, ale dojdziemy do momentu jego wymiarów tych maksymalnych, które on uzyskał, bo to nam będzie potrzebne do osądzenia, prawda, czy ten człowiek doszedł do tej sylwetki w sposób naturalny, a może w sposób nienaturalny, używając środków dopingujących.
Widzimy już na pewnych zdjęciach, tutaj możemy wejść sobie na zdjęcia, gdzie on trenował już wrestling, a więc zajmował się sztuką walki, trenował sztukę walki. Spójrzcie, jak on wygląda dobrze już w tym momencie. Wiemy, że ten jego fundament już w tej chwili, zdajemy sobie z tego sprawę, że ten jego fundament dojścia do tej sylwetki był bardzo, bardzo solidny. A więc widzimy, że genetyka była na wysokim poziomie, co przed chwilą pokazałem i udowodniłem. Widzimy tutaj jeszcze na tym zdjęciu, że naprawdę no, fenomenalnie wygląda chłopak fenomenalnie i tkanka tłuszczowa jest na bardzo, bardzo niskim poziomie. Tak naprawdę jakbym miał prześledzić tą całą historię zdjęć Jeffa Seida w internecie, to tak naprawdę nie znajdziemy zdjęcia, na którym on by był zalany, gdzie ta sylwetka by miała powyżej 25-20% tkanki tłuszczowej. A więc przez całe życie tak naprawdę ten człowiek jest docięty, przez całą tą karierę. Wynika to przede wszystkim z genetyki, a po drugie wynika to ze zdrowego trybu odżywiania, co możemy też zobaczyć na tej stronie na samym dole jest podana mniej więcej dieta tego człowieka, co on dokładnie je, jak on się odżywia, jest podany też jego trening, a więc to nie jest żadną tajemnicą. I teraz tak, zauważyliśmy, że genetykę miał fenomenalną. Patrzcie, jeszcze raz, 12, 16, 22 lata. Coś wspaniałego, tak jakbym miał przyrównać swoje zdjęcie, no to tutaj jest dokładnie chyba 16 albo 17. Dalej jest 19. Tutaj też 19. Widać, że wyglądam dużo gorzej od niego. W wieku 19 lat on wygląda w wieku 16 lat, tylko ja też nie stoję przodem, ale w wieku 16 lat on wygląda dużo, dużo lepiej, aniżeli ja w wieku 19 lat prawdopodobnie, dlatego też, że zaczął dużo, dużo, dużo wcześniej treningi. I teraz tak, moja sylwetka aktualna, najbardziej aktualna można powiedzieć, no to jest z zawodów i do tej sylwetki będę przyrównywał zdjęcia, te maksymalne wymiary, powiedzmy, wymiary moje z tego okresu będę przyrównywał do wymiarów Jeffa Seida. Ja klejmuję swoją sylwetkę jako sylwetka naturalna i mówię, że jestem naturalnym kulturystą. Czy tak jest naprawdę, to wy musicie to osądzić przez te wszystkie lata treningu, które wykonałem, też śledząc moją historię. Też mogę zrobić materiał nawet o sobie bardzo rzetelny, czy ja mogę być naturalny, aczkolwiek wolę, żeby to robił ktoś inny. I teraz tak, przechodzimy do jego wymiarów aktualnych. Mamy tutaj wymiary aktualne Jeffa. 88 to bardzo lubię. Lubię, jak ktoś podaje takie statystyki. Uwielbiam, ponieważ jest tutaj prawdopodobnie podana waga ze sceny i jest tutaj podana waga poza sezonem. Moja waga na scenie jest Teraz będę tutaj porównywał. Moja waga na scenie jest 82 kg. Jeff Seid na scenie ma 88,5 kg. Moja waga poza sezonem jest 96 kg. Waga Jeffa Seida poza sezonem jest tylko 93 kg. A więc widać, że on tą sylwetkę zachowuje na bardziej dociętym poziomie. A więc tą dietę ma bardziej rygorystyczną nawet poza sezonem. Ten człowiek jest lepszy ode mnie, jeżeli chodzi o prowadzenie diety nawet poza sezonem. Ja poza sezonem potrafię sobie troszeczkę tą dietę poluzować, a widać po Jeffie, że on ma tylko 93 kg, gdzie ja mam 96 kg. Poza sezonem. On ma tylko 93 kg i tak jak już wcześniej wspomniałem, jeszcze raz powtórzę, 88 kg na scenie Jeff, ja 80, dokładnie 82 kg. Tutaj może jego jakieś zdjęcie, o, to będzie bardzo dobre zdjęcie, albo weźmiemy jego jakieś, o, bardziej, to zdjęcie jest bardzo dobre, żeby mówić tutaj o jego wymiarach. Spójrzcie, jak on wygląda i spójrzcie, jak wyglądam ja. Na przykład weźmiemy moje zdjęcie z Instagrama. Tutaj może mniej więcej cała sylwetka. Ja wyglądam w ten sposób, on wygląda w ten sposób. Więc widać, że obręcz barkowa u niego jest szersza, ale tak samo jest szerszy też pas. Ale zaraz przejdziemy do dalszej części wymiarów. Wzrost 183 cm. Ja mam 182 cm. Chwilunia, łyknę sobie tej przepysznej kawusi, bo aż mi zaschło w gardle. A więc niewielka różnica, różnica tylko centymetra. Rozmiar ramienia, więc centymetry w bicepsie, tak potocznie mówiąc, to jest 18 cali, to jest około 45 cm, chyba ponad, troszkę ponad 45 cm. Ja w czasie masy, w czasie masowym off-seasonie, no poza sezonem, mogę mieć 46 cm nawet, a w czasie, kiedy wychodzę na scenę, mogę mieć 43-44 cm, co pokazywałem nieraz na kanale. A więc tak naprawdę jakbyśmy zwrócili uwagę na tego człowieka, na wymiary tego człowieka, to są bardzo zbliżone do moich wymiarów. Ale jest jeszcze jeden wymiar, który gdzieś tutaj znalazłem. Klatka 130 cm. Jeff Seid ma 130 cm w klatce. Ja mam w klatce tylko, tutaj może jeszcze moje zdjęcie, ja mam w klatce tylko 117 cm, od 115 do 117 cm chyba tak było, jak się nie mylę przy ostatnich pomiarach. A więc ja jestem dużo węższy tutaj w klatce. Wynika to przede wszystkim z mniejszej obręczy barkowej, tak? A więc jestem drobniejszy. Mam drobniejszy szkielet od Jeffa. I też tutaj można zwrócić uwagę, że po czym to też wiadomo, że mam drobniejszy szkielet od Jeffa. On ma w pasie 76 cm z wymiarów, które znalazłem na internecie. 76 cm w czasie, kiedy startuje, a więc w czasie W czasie, kiedy wychodzi na scenę, więc to jest jego najmniejszy rozmiar, jeżeli chodzi o pas. 76 cm. Ja w pasie mam 69 cm, a więc jestem drobniejszy w pasie, ale mam też drobniejszą obręcz barkową, co jest logiczne, ponieważ mam drobniejszy szkielet, a więc jestem drobniejszy, co też już zwróciłem na to uwagę przy sylwetce, jak pokazywaliśmy tutaj sylwetkę obręcz barkową i pokazywaliśmy tutaj, porównywaliśmy moją genetykę do genetyki Jeffa i widzimy, że u niego obręcz barkowa jest strasznie, strasznie szeroka. Żeby tak podsumować ten materiał teraz, a więc tak, prześledziliśmy genetykę, jak wyglądał od samego początku, a więc te podwaliny, ten fundament. Zobaczyliśmy później, jak doszedł mniej więcej do tego, a więc te zdjęcie nam pokazuje, to zdjęcie nam pokazuje 16 lat, jak miał 22 lata. Później prześledziliśmy też, jak trenował wrestling, widzieliśmy, jak trenował sztukę walki, jak wyglądał fenomenalnie. A więc jakbyśmy zobaczyli tą jego całą historię i tutaj prześledzili te wszystkie zdjęcia, o których Wam już mówiłem, zdjęcia, które są dostępne w internecie, to widać, że tą sylwetkę rozwijał powiedzmy w miarę systematycznie, a więc nie było tam bardzo dużych skoków, jeżeli chodzi o przyrost masy mięśniowej. Widać, że ta sylwetka była rozwijana bardzo, bardzo powoli i systematycznie. Więc naprawdę coś podobnie do tego, jak ja rozwijałem swoją sylwetkę, aczkolwiek tak jak powiedziałem już wcześniej, on zaczął przygodę ze sportem dużo, dużo wcześniej. Aczkolwiek ja też grałem w piłkę nożną, też zajmowałem się sportem wcześniej, ale on zaczął to robić dużo, dużo wcześniej. Teraz tak, wymiary. Prześledziliśmy jego wymiary, a więc wymiary ma bardzo, bardzo zbliżone do moich. Wzrost ma podobny, jest tylko centymetr wyższy. Tak jak powiedziałem już wcześniej, w okresie masowym ma mniej kilogramów niż ja, więc jest mniejszy. W okresie, kiedy wychodzi na scenę, jest ode mnie troszeczkę cięższy, a więc no, cięższy wynika to też z tego, że jest troszeczkę wyższy, wynika to też z tego, że ma obręcz barkową większą, tym samym ma klatkę szerszą, a więc jest cięższym zawodnikiem. Jedynie jakbym miał do czegoś się doczepić, jeżeli chodzi o podsumowanie i miałbym teraz tutaj rozsądzić, osądzić tego człowieka, żeby nie zrobić mu krzywdy, żeby nie wyrządzić krzywdy, to powiem, że ta sylwetka jest jak najbardziej do osiągnięcia w sposób naturalny. Zważywszy na to, jaką ten człowiek miał genetykę, zważywszy na to, jak ten człowiek doszedł do tej sylwetki, a więc jest to jakby nie było sylwetka do osiągnięcia w sposób naturalny. Jeżeli tylko miałbym do czegoś się doczepić, to kiedyś miał miejsce taki wpis Tutaj widzimy ten wpis, jest to wpis z Facebooka, aczkolwiek nie jestem w stanie powiedzieć, czy to jest fake screen, czy to jest prawdziwy screen. Bardzo dużo jest fake screenów na mój temat, na przykład ktoś tam gdzieś pisał, że ja zrobiłem wpis, komentarz, że zmalałem ileś tam centymetrów po wypiciu wina. No co jest bzdurą, nawet widać tam gdzieś tam awatar krzywo wklejony. Ja uznaję to po prostu za taki screen robiony przez debila dla debili i no po prostu później debile się tym podniecają. No. Ale tutaj nie jestem w stanie rozsądzić, czy ten screen jest fejkowy, czy ten screen jest prawdziwy. Miał on miejsce, został on tutaj zrobiony na Facebooku w roku 2011. Dużo osób mówi, że jest to screen przerobiony z wątku Bostona Lloydsa, ale czy tak naprawdę jest, to ja nie jestem po prostu w stanie tego udowodnić. Aczkolwiek bardzo, bardzo dużo osób mówi, że ten wpis był i ten wpis widzieli, że ten wpis jest autentyczny. A więc tak, podsumuję. Jak najbardziej sylwetka Jeffa Seida jest do osiągnięcia w sposób naturalny. Nie widzę tutaj nic nadzwyczajnego, aczkolwiek genetyka jest fenomenalna, na najwyższym poziomie genetyka jest lepsza od mojej, aczkolwiek ja uważam, wiecie, że ja lubię być narcyzem, ja jestem narcyzem, to wszyscy już prawdopodobnie zauważyli i ja mówię, że moja genetyka jest bardzo dobra, można powiedzieć, że na bardzo wysokich lotów, ale Jeffa Seida genetyka jest po prostu z kosmosu, można powiedzieć, jest bardzo, bardzo dobra, jest po prostu, ma bardzo dobrą obręcz barkową i to pozwalało mu wygrywać na zawodach z zawodnikami, którzy byli dużo, dużo mocniej docięci, wyglądali moim zdaniem, no mieli lepszą formę, ale nie mieli takiej proporcji, a więc on wygrywa przede wszystkim proporcją, ma niesamowitą proporcję. Tak, jest ta sylwetka do osiągnięcia w sposób naturalny. Czy on coś użył w swojej karierze, tego nie potrafię powiedzieć, ale jak najbardziej taką sylwetkę można osiągnąć i nie ma to najmniejszego problemu. Myślę, że materiał Wam się podobał. Napiszcie mi w komentarzach, o kim chcielibyście następny materiał. Tak jak Wam powiedziałem, uznajcie ten materiał za rzetelny, z tego powodu, że kto inny, jak nie ja, mógłby, może wypowiadać się na temat naturalnej sylwetki. Kto inny, jak nie człowiek, który trenuje 20 lat naturalną kulturystykę. Na razie, cześć, pozdrawiam, jak zwykle to robię. Bum, przypineczka. Łapa siedzi. Na razie, cześć.